A dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie w nowym vlogu. Tak, wyglądam jak pół dupy z krzaka. Przynajmniej ja się tak czuję, ale niestety w najlepsze rozkręcił się okres, niestety i stety w sumie. Więc czuję się jak się czuję. Nie wiem, czy Wam się kiedyś chwaliłam, jakby się było czym chwalić. Jestem w trójce klasowej. Kto jest przewodniczącym? Tak. E, więc, ale mamy fajne trio, bo jesteśmy z dziewczynami, z którymi się znamy od przedszkola, w sensie nasze dzieciaki, dziewczyny e, chodziły do przedszkola do jednej grupy i byłam odebrać bilety. E, może, nie wiem, czy ktoś z Was wie, czy też nie wie. Tutaj sobie schowałam, jeszcze muszę lizaki tylko też przygotować, że e, <laughs> koperta, e, że można kupić bilet grupowy dla dzieciaków i wychodzi dużo taniej, także mam kupiony bilet na e, Lili i Kangurek i to będzie ich prezent taki wspólny dla chłopaków i dla dziewczyn. Tym razem nie kupujemy pierdół, tylko właśnie bilet do kina. Bilety wyszły po siedemnaście ziko na każde dziecko, a opiekunowie weszli za free, znaczy wchodzą za free. Także dla wychowawczyni i dla jednego opiekuna za darmo bilet, więc mam nadzieję, że im się spodoba. Pani wychowawczyni to zaaprobowała, więc jeżeli nie teraz, tylko na Dzień Kobiet czy mężczyzn, właśnie dla Waszej klasy będziecie chcieli coś wymyśleć, to polecam takie rozwiązanie, bo siedemnaście za tanie jest to mm, duża kwota. Skoro już jesteśmy przy tematach dzieciowych, to może też e, odnośnie ubrania, ponieważ e, zrobiłam już przebiórkę ubrań dzieciowych, bo ja zazwyczaj od nich zaczynam, czyli właśnie z Pawlaczyka tak zwanego na dół, co mają, co trzeba dokupić. Teraz właśnie sobie stoimy koło szafy, bo będę to robiła dla siebie. Natomiast zamiast, zanim to, to córce jeszcze dokupiłam też, była teraz promocja w H i M-ie trzy za dwa, dokupiłam jej spodnie. Jeśli Wasze dzieciaki też mają jakieś kłopoty sensoryczne, to ja z H i M-u bardzo mogę Wam polecić te spodnie takie serduszkowe, przynajmniej dla dziewczyn.
Także kupiłam jej trzy pary, a tak jak powiedziałam, zapłaciłam za dwie. One i tak mają całkiem spoko cenę, bo kosztują chyba czterdzieści złotych, z tego co pamiętam jedna sztuka, tak, trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. W większości, o ile pamiętam, są wykonane z bawełny. Jak kupowałam te rzeczy w H i M-ie, to miałam kod zniżkowy minus dwadzieścia, akurat chyba jakieś tam ostatnie dni. Jeżeli zrobi się zakupy za sto pięćdziesiąt złotych, także też mamuśka coś dla siebie kupiła. Taka sportowa bluza w kolorze oczywiście czekoladowym, mój ulubiony. Także tak ona się prezentuje na suwak. Długie rękawy, tu ma takie mini miejsce ma na mm, kciuka, żeby można było włożyć. Długo się zastanawiałam, bo ona jest dosyć opięta nad rozmiarem. Eski to w życiu bym nie wzięła, bo bym się źle czuła. Wzięłam w końcu M-kę, mierzyłam jeszcze L-kę, ale uznałam, że jak ona ma być taka, wiecie, wyjdę spocona, no to jednak, żeby przy tym ciele była. Bardzo mi zależało, żeby coś miało stójkę, mogło mieć kaptur, ale jakby nie musiało. Także najbardziej zależało mi na stójce, zależało mi, żeby suwak był przez całość, bo powiem Wam, że gdzie ostatnio widziałam jakieś bluzy, takie właśnie sportowe, to na ten suwak miało gdzieś tutaj do biustu i potem już nie, więc jak dla mnie bez sensu. Tak najbardziej mi się podoba. Ponieważ, moi drodzy, będzie się działo. Ja Wam w tym odcinku pewnie jeszcze pokażę, co się będzie działo. Albo w kolejnym vlogu. Gdyby kogoś interesowało, to ta bluza kosztowała sto dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja mam M-kę i to jest z tego H and M Move. Widziałam, że jeszcze z tej serii są leginsy, ale już nie chciałam przepłacać. Staniki sportowe, ale dosyć drogie. I finalnie nie kupiłam. Ja do leginsów też, wiecie, muszę się przekonać. Nie byłam pewna, czy mi się będą podobały, czy nie podobały, a u mnie leginsy tak naprawdę mam jedne sprawdzone z Oceans Apart. Bardzo je lubię, kupowałam je na Vinted i one są świetne, bo z wieloma leginsami miałam tak, że jak cokolwiek robię, to one mi się ściągają w dół. Nienawidzę tego, mam po prostu gorączki dostaję. A te są świetne. A żeby nie przepłacać, to chociażby taką koszulkę sportową, czarną, też takiego szybko schnącego materiału i z tyłu taki panterkowy wzór. Kupiłam w Lidlu ostatnio. Wylosowałam w tych koszach, kupiłam sobie luźną M-kę, czy to jest dla rozmiaru niby czterdzieści czterdzieści dwa, żeby po prostu mieć na stanik sportowy, jakby było mi chłodno, albo nie chciałabym, żeby ktoś tam obserwował gdzieś tam moje różne, wiecie, boczki.
Troszeczkę w innym kadrze dzisiaj sobie nałożymy pielęgnację, ponieważ musiałam się przetransportować z małej łazienki, z małej? Z dużej łazienki do małej, bo teraz tam trwa, wiecie, ogarnianie się ferajne. Najpierw wyłagodzę sobie wszelkie zmiany, które nam mam na buziaku. Tutaj mam takie suchości, które są, to już są pozostałości jakiejś strupki, niestety po niedoskonałościach. I teraz sobie też testuję od jakiegoś czasu taki hydrolat. Tutaj mamy miodową mydlarnię, róża opuncja figowa, cera sucha i wrażliwa, także idealnie. Hashtag nie żałuję. Kiedy to będzie mi się właściwie wchłaniało i zanim kolejny krok pielęgnacyjny tam, to jeszcze powiem Wam dwa słowa o czymś, co również testuję. Używałam w łazience, używam już od jakiegoś czasu i niektórych może dziwić, bo używam tego nie tylko pod pachę, tak, słowo pacha, ale używam też na stopy i mianowicie to jest dezodorant. I tutaj mamy dezodorant naturalny, który nie ma sody w sobie, w składzie. Jest bezpieczny, osoby z alergiami mogą go używać, osoby z wrażliwą pachą mogą go używać. Można go używać pod pachę, można używać pod biust, ja akurat tego nie robię, albo właśnie na stopy. Jeżeli chodzi o pocenie się, to muszę Wam powiedzieć, że oczywiście to jest dezodorant, nie antyperspirant, także nam nie będzie zapychać tych porów i dalej ten pot będzie się gdzieś wydobywać. Natomiast on ma na celu nam zniwelować ten zapach, jak widzicie, to testuję już tak porządnie i paciam swój palec. Mianowicie, kto mnie zna i kojarzy, jak ja bardzo lubiłam Natu Handmade. Firmę, jeździłam na targi kosmetyczne kiedyś, te ekotargi. Dajcie znać, czy któraś z Was to jeszcze pamięta, to wtedy testowałam właśnie takie dezodoranty. To była mm, cytrusowa świeżość. Nakładamy sobie delikatnie, ja to robię paznokciem, takie ziarenko powiedzmy od kawy i nakładamy w miejsce, aplikujemy, w które chcemy. Bardzo fajnie pachnie, on pachnie mega podobnie. Tutaj mamy akurat, jeżeli chodzi o zapach, zapach bergamotka z limonką i to jest dezodorant oczywiście właśnie w kremie, taki granulowany. Pachnie mega podobnie do tego od Natu. No, ta firma już nie funkcjonuje niestety, przykro mi bardzo, bo bardzo lubiłam ich kosmetyki. Niemniej jednak w tym dezodorancie widzę taki plus, którego tamten nie miał, że w tamtym była bardziej ta taka tłusta warstwa pod palcami, a tutaj jest taka pudrowa. To jest taka bardziej pudrowość, więc dzięki temu nie ma takiego uczucia ślizgu, nie ma uczucia jakiegoś dyskomfortu, który mógłby się pojawiać, na samym początku przynajmniej, i szybciej moim zdaniem możemy te ubrania założyć. Żeby nie być gołosłowną, bo zawsze jeżeli jakaś firma się do mnie odzywa i mówi, czy chciałabym przetestować ich kosmetyki, to oczywiście po pierwsze muszą być to zgodne kosmetyki jakby ze mną i z tym, co tutaj pokazuję na kanale i z tym, co lubię.
A po drugie, to zawsze oczywiście się też pytam o kody zniżkowe dla Was, gdybyście tylko miały ochotę skorzystać, bo uważam, że skoro już mam ten kanał, w ramach takiego podziękowania zawsze chcę dla Was też coś przynieść, jakąś wartość dodaną, e, także tutaj kod Wam zostawiam na minus dwadzieścia procent, jeżeli macie ochotę coś przetestować, to oczywiście śmiało, nie krępujcie się. Świeczka też jest od Miodowej Mydlarni, ja od nich kiedyś już, ale to było lata temu, też miałam jakieś produkty. E, I myślę, że patrząc po ich ofercie, i sama chyba się skuszę, mają bardzo fajną ofertę na Dzień Nauczyciela. Kolejny produkt, no to tutaj mamy od Veoli e, Hydra Relief Expert z prebiotykami. Najlepsze, jeżeli chodzi, żeby tu mi nic nie spadło, jeżeli chodzi o cerę taką, wiecie, problematyczną. To różowe, które mam, jest bardziej mm, nawilżające, daje taki glow, a to jest takie bardziej lepkie. Później fajnie krem się trzyma. No i ono właśnie ma takie działanie bardziej naprawcze. Też nawadnia, ale też właśnie niweluje tę niedoskonałość. Ale ta świeczka ładnie pachnie. Świeczka grzane wino, także jeżeli ktoś nie pije, tak jak ja, alkoholu już dłuższy czas, no to przynajmniej może sobie powąchać. A jeżeli chodzi o domknięcie pielęgnacji, to też od Veoli Repair by Night. Treściwy na zasadzie tak samo jak z dezodorantem, <laughs> tak samo tutaj. Oczywiście ręce były umyte po dezodorancie, tak samo tutaj. Muszę wam powiedzieć, że ta metoda wklepa-, wklepywania, chciałam powiedzieć wklepująca i tak mi dwa słowa się ze sobą. Ostatnio mi się nawet sprawdza, żeby tej cery tak nie buzi nie męczyć. I teraz tylko uśpić dzieciaczki. Właściwie jedno, drugie zaczęło spać samodzielnie. Przynajmniej przez większość tygodnia. Zostało tylko uśpić, odpalić Netflixa, herbatkę, przenieść świeczkę i przenieść się w inny świat. Z mężulem. Dobra. Dobranoc.
What do you want from me? Why don't you run from me? What are you wondering? What do you know? I wanna end me. When we all fall asleep, where do we go?
Dzień dobry, dzień dobry, witam Was kolejnego dnia. Dzisiaj taki totalny szaraczek, bo i szara góra i szary dres na dole. Korzystając z okazji, że głowa umyta, chociaż dzisiaj to tak średnio mi się opłacało. Nie wiem, czy znacie wszystkie memy dziewczyn, że jak będzie aktywność fizyczna, to tak, to dzisiaj nie umyję, ale z kolei mam jakieś kole, no to muszę umyć. Miewam podobnie, miewam podobnie. Poczekam, aż wchłonie mi się pielęgnacja mm, na włosy i zrobimy sobie pielęgnację buźki, bo chciałabym Wam też coś pokazać. Przychodzę do Was z czymś nowym i z czego Z czymś, czego jeszcze ja nie używałam. Mianowicie to, z czego korzystałam i wiecie, że kocham i już mam na wykończeniu, ale znalazłam sposób, żeby wszystko wygrzebać. To jest ten kremik od Veoli twenty seconds Magic Eye Treatment Glam. Mam nadzieję, że dobrze pamiętam. E, tak, mówię to z pamięci, bo to jest bardzo długa nazwa. I to jest stare opakowanie, bo tego kremu już w takim opakowaniu nie dostaniecie, e, tylko aktualnie on przychodzi w takiej buteleczce. Jeżeli chodzi o pojemność, o ile się nie mylę, jest taka sama. Tutaj mieliśmy piętnaście mililitrów i tutaj mamy też piętnaście mililitrów. Natomiast y, opakowanie się zmieniło. Jeżeli chodzi o ten krem, ja go wielokrotnie pokazywałam, teraz już z tej pompki nic mi nie ciągnie, natomiast ja po prostu go sobie wyjmuję i zobaczcie, tu jest jeszcze bardzo, ale to bardzo dużo kremu, także nakładam sobie pod oko e, i oczywiście wklepuję. On ma taką różową e, poświatę, różowy taki odcień, chłodny. E, natomiast teraz wyszła nowość od Veoli i mamy twenty seconds Magic Eye Treatment Gold. Także jak można się domyślić, złoto. Przeżyjmy to razem. To jest niebieskie. Tutaj mamy czarne ze złotym napisem. No i taką standardową e, pompeczkę. Także wygląda to zacnie. Teraz w ogóle kremy pod oczy robią w tej wersji, bo od Veoli mam jeszcze jeden e, i ten też cały czas sobie testuję. I See No Spots. Tu już dużo krótsza nazwa. I on też ma taką właśnie pompkę. Z tym się bardzo polubiłam. On jest rozjaśniający, czyli on nie da Wam tego efektu rozświetlenia, który da Wam glam, ten niebieski. Natomiast tutaj mamy z kolei rozjaśnienie tych cieni pod oczami i ja go sobie najczęściej używam na wieczór, żeby potem na rano, wiecie, ta strefa była rozjaśniona. Używam już jakiś czas. Wydaje mi się, że widzę takie lekkie efekty. Nie jest to na razie, wiecie, zależy od dnia, szczerze mówiąc. Jednego dnia jest lepiej, drugiego dnia no, różnie to może być. Teraz, tak jak powiedziałam, dzisiaj mam w ogóle najgorszy dzień okresu, bo jestem do łóżka, najchętniej bym się położyła. Yy, no, tracę dużo, <laughs> że tak powiem, krwi. Yy, brzuch mnie strasznie boli, no ale co zrobić. Yy, także to jest jeszcze ta inna wersja i on ma biały kolorek i jest taki raczej lejący, najwyżej zaraz Wam to pokażę. Natomiast jestem bardzo ciekawa tego Gold, także zaraz sobie nałożymy. Już wykorzystam to opakowanie, które mam. Opa hej. Potem Wam zrobię jeszcze najwyżej swatche i wklepiemy ten kremik. Także jest glam. I lecimy sobie z Gold. Używałam tego palucha, więc teraz użyję fakersika tak zwanego.
Fajne jest w tych kremach to, że one są też na powiekę. Już mówiłam o tym kiedyś, żeby zwracać uwagę, co pisze producent, bo jeżeli nie macie napisane, że jest krem pod oczy i na powiekę, bezpieczniej jest go nie używać. Ponieważ wiadomo, że kremy transferują, szczególnie jak mamy powiekę górną ruchomą, i wtedy ten krem pod wpływem przemieszczania się może się dostać do oka. I tutaj możecie zobaczyć wszystkie trzy. Mamy kremik, eh, odznaczyło mi się od zegarka, tym się nie przejmujemy, zegarek mi się ładuje. E, mamy wersję Glam, czyli tę niebieską, różową tak naprawdę, wersję Gold i I See No Spots, czyli tą zwykłą, białą, rozjaśniającą. Te dwa pierwsze kremy są bardziej rozświetlające. Niektórzy mówią, że on jest dobry dla cieplejszej karnacji, ten dla chłodniejszej, więc teoretycznie Glam jest dla mnie lepszy. Natomiast nie widzę tego odcięcia. A te dwa kremy kocham, bo one dają no, piękne rozświetlenie, rozpromienienie tego oka i od razu, no, od razu ona jest takie otwarte, tak, i nie jest takie zmęczona, także ja ten efekt bardzo lubię, a przy tym wszystkie te kremiki bardzo fajnie nawilżają tę skórę pod okiem. Dzisiaj jako domknięcie pielęgnacji, ponieważ nie będę się malowała, bo planuję jeszcze wysiłek fizyczny, w drugiej części dnia będę nakładała ten Hello Lift Skin. To jest ta opcja kremu S P F od Veoli, która jest z kolorem, także idealna, kiedy nie nakładacie makijażu. Ok, biorę się za suszenie włosów, bo już dużo czasu minęło. Robię kawę i siadam do pracy.
Ja w bluzie, bo jest po prostu tak zimno, tak zimno, że masakra. E, jeszcze renderuje się filmik, który też Wam puściłam. To jest ostatni film na kanale z szafą kapsułową <laughs> i tak się śmieję, bo tam mam też stylizację w klapkach. Więc mam nadzieję, że mnie za to nie zabijecie. Mam jakiś materiał, jeżeli chodzi też o stylizacje jesienne, więc może uda mi się to jakoś sklecić, żeby tych filmów po prostu było więcej w październiku. Myślę, że nikt płakać nie będzie. Nie pokazywałam Wam w końcu organizacji szafy, jak to wszystko wyszło. Bo takiego standardowego filmu z organizacją szafy no już w tym sezonie nie będzie. Kto mnie zna, ten pamięta na pewno, że przez lata, jak tutaj mam YouTube'a, to tych filmów było masa.
Jeśli chodzi o tę stronę szafy, troszeczkę odsunęłam, to tu mamy tylko to takie jedno skrzydło i tak na dobrą sprawę ja, no tu niewiele się zmieniło, bo to jest szafa projektowana, zaczyna jest na wymiar, zaprojektowana tak, żeby, jak <laughs> można zobaczyć, tu się mieściły długie rzeczy, płaszcze, jakieś kurtki, sukienki, spódnice. No i tutaj mamy odkurzacz, z tego notabene już nie korzystamy, ale, ale dalej jest, musimy coś z nim zrobić, bo w sumie zawala miejsce. Jest moja stara mata do ćwiczeń, tutaj mamy
do odsysania powietrza, tak, i worki próżniowe, więc no to jest jakby w jednym miejscu. Tu jest część mojego męża, więc w ogóle nie ma co zaglądać. On ma inną segregację, nazwijmy to, niż ja. Przejdźmy sobie może najpierw zanim środkowa, to do tej mm, z części, nazwijmy to. Więc no teraz zasłaniam Wam całe oświetlenie, że tak powiem, bo to jest okno obok. Tutaj mam wszystkie koszulki i teraz tak, z lewej niezmiennie ja sobie wieszam takie koszulki podomowe, chociaż ta cielista, powiem Wam szczerze, jest moją ulubioną taką podswetrzyska, bo jej nie widać nawet pod białe swetry podomowe. Tu mam rozgranicznik, czyli wolne wieszaki. I tu już mam dalej koszulki z krótkim rękawem, long sleeve'y i na tę stronę sobie dałam takie jakieś na ramionczka, gdyby była jakaś okazja, że miałabym je założyć, bądź kamizelkę, kamizelki, które możemy nosić na wierzch, też sobie zostawiłam. No i jeden taki topik sobie zostawiłam, żeby móc wkładać też pod swetry. Zobaczymy, bo w zeszłym sezonie pamiętam, że tak nie zrobiłam i potem szukałam. Także to jest to. Niżej mam półkę wstydu, nieważne. Tu między innymi mam dżinsy noszone, tu mam piękne pudełko od Sadwy, z którym nie wiem co zrobić, szkoda mi wyrzucać. No i tutaj mam swoją, mm, Boże, brakuje mi słowa, szufladę na rzeczy sportowe, podomowe, nic ciekawego, czapki, tutaj torebki, klapki, to zostaje całorocznie, tam nic z tym nie robię. Przechodzimy do środka szafy. Tu aż takiego wstydu nie ma, chociaż no też coś tam się dzieje, wala się jakiś tam paragon, to będę musiała coś z tym zrobić. Natomiast jeżeli chodzi o ten środek szafy, to po prostu się troszeczkę przerzedził. W sensie to było dużo więcej rzeczy i nawet wczoraj było to widać pewnie po ilości wieszaków, które wywaliłam, w sensie no wywaliłam, poszły do innej szafy, są, po prostu zwolniłam, o może tak, nie wywaliłam, tylko zwolniłam. Masa wieszaków mi się zwolniła z tego względu, że ja chyba, tak mi się wydaje, więcej wieszaków używam po prostu w sezonie letnim, żeby te ubrania mi się nie gniotły, więcej jest w ogóle tych ubrań, bo jest dużo więcej, wiecie, jakichś topów, jeszcze jakichś spodni letnich, koszulek, no więc to sobie poszło. Tu mi mój pedantyzm przeszkadza, że ten wieszak tak jest, w ogóle on taki nie do pary, no ale nieważne. Także tu zostało dużo mniej rzeczy, tu mieliśmy jakieś letnie spodnie, których nie ma, hiszpankę, której nie ma, te rzeczy niezmiennie sobie wiszą, te spodnie wiszą, swetry, bluzy całorocznie, marynarki też, ja tego nie ściągam, taki był zamysł, mogę nosić kiedy chcę. No i koszulę tak, tą też zostawiłam, bo moim zdaniem na jesień się sprawdzi. Tutaj też miałam tę koszulę, nad tą się zastanawiałam, ale w końcu tą koszulę z krótkim rękawem też zostawiłam, bo ona do biura może być spoko i pokombinuję, bo ona ma takie bufiaste rękawy, który sweterek na nią byłby dobry, jakby co, żeby się ubrać na cebulkę, także no ta szafa w tym momencie prezentuje się tak. To jest moja szuflada z swetrzyskami i tak naprawdę ta sekcja była no nie pusta, bo tu miałam shorty, teraz zamiast shortów mam Takie z wełny merino, głównie golfiki. Ja jestem golfiastą dziewczyną, także na jesień dla mnie jak znalazł. Te trzy swetry były całorocznie. W sumie nie bardzo w nich chodziłam z końcem, znaczy nie bardzo. Na wiosnę jeszcze chodziłam w tym i w tym. W tym różowym już nie. No i dwa typowo takie golfy już mięsiste, wiecie, żeby po prostu było ciepło. Tak naprawdę w tym momencie, jeżeli chodzi o moje swetry, to dziewięćdziesiąt procent jest to Mormois. Mormois, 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 Mormois. Ten jest z Caroline. Ale też z fajnym takim składem. No i te są z innych firm, bo tu mamy Stradivarius, Stradivarius i Jezu, na Vinted go kupiłam. Nie pamiętam teraz marki, ale dobra jest, z wyższej półki, ale kupiony na Vinted. Także fajne takie sweterki udało mi się upolować jakiś czas temu, więc jestem z wszystkich zadowolona. Może jeszcze przydałby mi się jakiś taki właśnie przez głowę gładki, ale tak uważam, że naprawdę fajnie to wygląda. Nie mam żadnego, tylko czekoladowego, więc tutaj widzę braki. I muszę Wam powiedzieć, że jeszcze co chwilę sprawdzam Allegro i paczkomat, czy o której właściwie paczka przyjdzie, bo czekam na jedną paczuchę, którą w tym vlogu, vlogu chciałabym Wam pokazać, bo zamówiłam sobie buty na jesień i <laughs> bardzo długo myślałam nad tym zakupem, więc jestem mega ciekawa. Zamówiłam je wczoraj, ale właśnie była informacja, że z dnia na dzień mają przyjść. Także no w sumie już powinny być, a jeszcze ich nie ma, więc mam nadzieję, że nie przyjdą, jak będzie ciemno. Totalnie nic nie zobaczycie, więc no. Ale dobra, idę sobie zaparzyć czystek, bo czystek ostatnio mi bratowa też powiedziała, no już jakiś czas temu, że powinno się pić na czczo, no nie na czczo, przepraszam, ale nie łączyć z jedzeniem, bo się gorzej wchłania. A że ja piję i tak tą wersję dla leniwych torebkową zaczęłam, a nie wiecie, sypaną, to nie tak jest gorzej wchłanialne, więc tym bardziej z jedzeniem nie chcę go mieszać. A że teraz nic nie jem, no to czystek sobie zaparzę i dalej do pracy rodacy. A, przyszła paczka z butami. Przyszło powiadomienie na Allegro, także mega się cieszę. Mój mąż stwierdził, że jak jest i kawa i buty, to on pójdzie. Chętnie się przejdę, a ja dzisiaj i tak będę wychodziła wieczorem, więc żebym sobie na razie odpoczęła. W sensie odpoczęła, no popracowała, ale wiecie, się nie forsowała, także jeżeli to nie jest miłość, to ja nie wiem, co to jest miłość. Moje pierwsze Adidasy. Ja w ogóle na wszystkie sportowe buty mówię Adidasy, ale tak naprawdę moje ulubione to są Reeboki i jakoś w nich najczęściej śmigam.
albo śmigałam. Obecnie bardzo lubię Pumę, ponieważ mam sneakersy białe z Pumy i to w dwóch <laughs> wersjach rozmiarowych, że tak powiem, bo jedne mi się podniszczyły, one mają trzydzieści siedem i pół, więc udało mi się na Vinted upolować ten model, który już nie funkcjonuje, w, tylko że pół rozmiara, rozmiara mniejszy. trzydzieści siedem, uwielbiam tę Pumę. Buty sportowe z kolei do ćwiczenia mam Nike, natomiast Adidasa, Adidasa chyba nie miałam. Długo szukałam czekoladowych butów, przynajmniej chciałam w brązach, żeby mi pasowały, bo powiem Wam, że najgorzej gdzieś nie stykało mi do końca, kiedy robiłam stylizacje mm, ciemne, a lubię też tak chodzić. Total black szczególnie, albo po prostu na ciemno, nie wiem, czarna koszulka, czekoladowe spodnie czy szare spodnie i do tego białe buty. Nie zawsze mi to grało, jednak to się kłóci. Jeszcze jak mam trencz na wierzchu jasne, to ok, ale kiedy chcę założyć ramoneskę, no to nagle tylko te buty białe się wybijają. Chciałam wybrać takie buty, które będą wygodne. Nie tylko będą wyglądały, ale będą wygodne. No i padło na te, czyli Adidas Speci-, Special, Special. Nie wiem, jak to się czyta, podobno to jest chyba z niemieckiego. Odcień jest fajny. Bałam się, że będą jaśniejsze, ale naprawdę bardzo ładny odcień. Jest to taka mleczna czekolada, nie gorzka, ale i tak no, wyglądają ładnie i są lekkie. To takie pierwsze dwie rzeczy, które mi, na które zwróciłam uwagę. Jeśli chodzi o sznurówki, to tutaj mamy białe, na wymiankę mamy w tym samym kolorze jak nubuk, bo z tego co mi się wydaje, one są z nubuku, czyli właśnie takie zamszowe. Jeśli chodzi o rozmiar, to miałam bardzo dużą zagwozdkę, jaki wybrać, więc finalnie zobaczymy, czy taki jest, czy nie. I pytałam dużo koleżanek na Instagramie, które właśnie takie buty posiadają. Część odpisała, część nie <laughs> zauważyła tego komentarza, bo to gdzieś w gąszczu innych. I fajnie się złożyło, bo akurat jedna z dziewczyn, którą obserwuję, dopiero co umieściła rolkę, właśnie, że kupiła te buty. I najzabawniejsze jest to, że ma taki sam rozmiar jak ja, czyli trzydzieści siedem. I napisała mi, żeby brać trzydzieści siedem i jedna trzecia. I dla niej są mega wygodne, tak mi poleca, powinno być ok, więc ja tak właśnie zamówiłam trzydzieści siedem i jedna trzecia. Jeżeli chodzi o cenę tych butów, ona szaleje, jest różna, często są wykupione. Ja kupiłam na oryginalnej stronie Adidasa, przepraszam, u, u, u producenta, tak, od Adidasa, ale nie na stronie Adidasa, tylko na Allegro. Także no nie pozostaje nam nic innego, jak chyba tylko je przymierzyć. Wzięłam ze sobą od razu długie dżinsy, więc zaraz sobie je założę, żeby tak w dresach Wam tych, w których chodzę <laughs> po domu, nie pokazywać. I co? I zobaczymy. Dużo osób pisało, że one mają tu jakąś wkładkę. O Jezu, faktycznie, i to tu.
O, nie wiem, czy dam radę Wam to pokazać. One mają wybrzuszenie, tylko to wybrzuszenie nie jest tak jakby stricte na dole. Znaczy jest na dole, tylko ono jest na dole od wewnętrznej strony stopy. Czyli jak mamy skarpetę, mam nadzieję, że nie mam dziury. <laughs> Siema, to tu jest wybrzuszenie w tym miejscu. Dobrze mówię? Tak.
Zawiązałam sobie na podwójną kokardę, chociaż już coś mi się tutaj zaczyna rozplątywać. Z tego względu, że to co na razie minusik, pół minusa zauważyłam, mają bardzo długie sznurówki. Mogłyby być krótsze, także ja sobie będę je gdzieś wkasać, bo no nie chcę, żeby te sznurówki były. O, widzicie, ten but mi się podoba z wyglądu, a tu mi się nie podoba, że ta sznurówka tak wystaje. Kolor przefantastyczny, ale jeśli chodzi o uczucie na nodze i komfort na nodze, to muszę Wam <laughs> powiedzieć, że niestety eh, tanio nie jest, jeśli chcecie, żeby było wygodnie, a w tych jest. <laughs> Nie wiem, co prawda, jak to będzie w chodzeniu, co teraz mam, tak wiecie, robię sobie taką ścieżkę krótką, ale na ten moment jest troszkę inne uczucie, jeśli chodzi o tę wkładkę, to co Wam mówiłam, ten takie wypustkę, bo ona jest w tym miejscu, dosłownie w tym, o, ale muszę Wam powiedzieć, że one są, wydają się, mega wygodne. Praktycznie jakbym buta nie miała. Jedyne, co w tym bucie czuję, to właśnie tą wkładkę, to wybrzuszenie, poduszkę, że ona jest i jakby masuje mi tę nogę, <laughs> tak mogłabym to powiedzieć. I mam jeszcze miejsce, jeżeli macie numer trzydzieści siedem, bo to w sumie jest popularny rozmiar, a ja zamówiłam trzydzieści siedem, jedna trzecia, to mi się kończy paluch o tutaj. O, o.